Którzy tak naprawdę no, z jednej strony te wojska sowieckie stanęły na drugim brzegu Wisły, dalej nie poszły, czekali, aż się Polacy wykrwawią, żeby lepiej przejąć władzę, ale też Norman Davies mówi, ani Amerykanie, ani Brytyjczycy nie zrobili tego, co powinni, do czego zobowiązywał ich sojusz. Wszyscy tak cicho po prostu umówili się na tą sytuację, jaka będzie po wojnie. Gdyby przyszli z pomocą, sytuacja wyglądałaby przecież zupełnie inaczej w tym momencie i w tym momencie jakby powstanie mogłoby być już zwycięskie, gdyby przecież Anglicy, gdyby Amerykanie przyszli z pomocą. I w ten kontekst, wydaje mi się, też przeszkadza Amerykanom, żeby powiedzieć ten pełen kontekst powstania warszawskiego, tak, że sojusznicy, do których również należą Amerykanie, należeli, zawiedli. Lepiej mówić, że to byli głupi Polacy, którzy zrobili głupie powstanie, bo jeśli mamy tą perspektywę, że wtedy Amerykanie jako sojusznicy nas zawiedli, to też będziemy bardziej krytycznie, a nie tak entuzjastycznie i bezkrytycznie patrzeć na obecny sojusz z nimi.